Dzień dobry. To jest mój plecak z Decathlonu, który całkiem niedawno kupiłem, o pojemności 17 litrów. I wierzcie lub nie, specjalnie go wypełniłem, ponieważ mam tutaj cały zestaw, jeden komplet pościeli, jeden komplet ręczników, 3 sztuki, bieliznę i plecak jest do połowy pełny. Także jest bardzo pojemny, bardzo fajnie jest to rozplanowane. I najważniejszą rzeczą jest to, że kupiłem do niego pokrowiec przeciwdeszczowy. Widzicie, skąd go kupiłem. Cena była śmieszna, to było 13 zł. Mogłem kupić z AliExpress za 12, za 10, no ale zaryzykowałem, wziąłem z Amazona. Zobaczcie, odblaskowy, opisany S. Od 18 do 25 litrów. Zobaczymy, czy to prawda. Rozpakujemy go. Dziwnie trochę pakowany, tak hermetycznie prasowany, jakby to była kiełbasa ze sklepu. No ale okej, chociaż nie wchodzi tutaj wilgoć. Pokrowiec wygląda, o, ma swoją taką, patrzcie, fajną pochewkę z haczykiem plastikowym, który możemy przytroczyć, przyczepić na przykład do paska plecaka. To już jest duży plus. No i mamy sam pokrowiec. Pokrowiec jest od wewnątrz wyściłany taką folią przeciwdeszczową. Jest na gumce. Zobaczmy, czy tu jest góra-dół. Nie ma góry-dół, także możemy zakładać jak chcemy. Przyjmijmy, że no metki żadnej nie ma, ale tu mamy szew, czyli przyjmijmy, że to będzie dół. Ok, zakładam teraz na mój plecak. Sorry, trochę się poruszyło. O, jeszcze luz jest, słuchajcie. To jest spokojnie pokrowiec nawet na plecak 30-litrowy. Powiem Wam, że bajera. Bardzo fajnie to wygląda. Zaraz Wam to z bliska pokażę. Tak to wygląda. Zobaczcie. Mimo tego, że to jest SK, pokrowiec i tak jest trochę za duży. No ale pamiętajmy, że plecak jest wypchany tak gdzieś do połowy. No cieszę się, że za 13 zł udało mi się kupić taki fajny pokrowiec przeciwdeszczowy. Opinie ma dobre, że podobno nie przepuszcza wody. O, pokażę Wam jeszcze, jak to z tej strony wygląda.
No słuchajcie, czego chcieć więcej? Wiadomo, że to się użyje może ze 3 razy w roku, chociaż ja jeżdżę rowerem, także myślę, że będę używać częściej, ponieważ z tą myślą kupiłem go, żeby go używać. Jestem bardzo zadowolony. 13 zł to nie pieniądz. Tylko brać. Hej!